Miłość małżeńska to jest jakby światło dla życia. Nasze ludzkie spojrzenie jest tylko ziemskie. My często patrzymy pod nogi, gdzie idę, co będę miał i tak dalej. A Bóg mówi, podnieś oczy serca. Zobacz coś więcej.
Tak? Okej, super.
No, kiecka ci by pasuje.
<laughs> Zapniesz? Oddychaj. Widzisz, za pierwszym razem.
Uwierzmy w miłość. Proszę was wszystkich.
Okej.
Miłość ma moc. Naprawdę można, nawet gdy się upadnie, powstać.
Jest okej? Super. Też sobie sięgniesz chyba. Tylko teraz zerkaj.
Uwierzcie, że miłość może osuszyć łzy. I co najważniejsze, po ludzku to jest niemożliwe, ale jak się miłość ma, to się ma także odwagę i moc powiedzieć przepraszam. Kto kocha, kto pierwszy mówi przepraszam. Moi drodzy, popatrzcie, oto mąż i żona, żadnych oklasków, nic.